When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj chciałbym poopowiadać Wam trochę więcej szczegółów dotyczących Krypto Silesii pięć, czyli spotkania, które już właśnie po raz piąty organizuję, które tak naprawdę ma na celu zrzeszenie sympatyków technologii blockchain oraz kryptowalut. I tak naprawdę pamiętajcie, jest to spotkanie, w którym to Wy macie się poznać, Wy macie rozmawiać ze sobą, sprzedawać sobie jakieś alfy, rozmawiać o ciekawych kryptowalutach, o projektach, o tematach, które pozwolą nam wszystkim, mam nadzieję, jak najwięcej z tego rynku krypto wyciągnąć dla siebie. Oprócz tego oczywiście sporo ciekawych, mam nadzieję, prelekcji. Podczas tej edycji powiększyło nam się zdecydowanie grono partnerów tego wydarzenia. Będą oni mieli też swoje stoiska, będą nagrody. No naprawdę będzie się działo dużo. Więc przejdę do wydarzenia na Facebooku, na którym możecie w tym momencie znaleźć wszystkie informacje odnośnie tego wydarzenia i krok po kroku powiem Wam, jak to wszystko tak naprawdę będzie wyglądało. Dobra, więc piąta edycja Krypto Silesii odbywa się tym razem w Muzeum Śląskim w Katowicach. Muzeum Śląskie zaraz pokażę Wam na mapie dokładnie, gdzie to jest, gdzie zaparkujecie swój samochód, jak odnaleźć budynek, w którym będzie odbywało się to całe wydarzenie. No i dla kogo to spotkanie? Bo też wiele osób pyta, czy w ogóle jest sens, na przykład mając małą wiedzę o rynku krypto, albo dopiero zaczynając swoją przygodę z rynkiem kryptowalut, czy w ogóle opłaca im się przychodzić na taki event? Jak najbardziej tak. I jest to event dla tych, którzy dużo wiedzą w temacie, dla tych też mniej poinformowanych. Tak zawsze piszę w opisie tego wydarzenia, bo taka jest prawda. Nie bójcie się zadawać pytań, nie bójcie się podchodzić. Nie jest to ogromna konferencja, wiecie, w trzech różnych budynkach, na trzech różnych piętrach. Wszyscy będziemy razem wokół siebie, zarówno influencerzy, K O L-si, zarówno projekty, jak i uczestnicy tego rynku tacy tradycyjni, tak, którzy gdzieś tam nie pokazują się w internecie, więc naprawdę nie bójcie się podchodzić i rozmawiać ze sobą. Co jest celem tego spotkania? Tak jak już mówiłem, wymiana informacji, dowiadywanie się o nowych, ciekawych zagadnieniach, które właśnie może umknęły Wam wcześniej, a teraz się o nich dowiecie, zweryfikujecie ten temat, no i miejmy nadzieję, że coś z tego dla Waszego portfela na koniec dobrego wyjdzie. Jeżeli chodzi o prelegentów, to Cashify, który jest również partnerem tego wydarzenia, przygotowało taką fajną grafikę odnośnie tego właśnie wydarzenia. Tu macie wszystkich prelegentów. Jest Jarosław Bandos, jest Maciej Jankowski, Mikołaj Tomczak, Jolanta Mensfeld, Cezary Ziarkowski, Rafał Słowski, Mike Satoshi, Jakub Bartoszek, Adam Targos, Maciej Tomczyk, Patryk Dudziński, Xhuman, Janusz Zieliński oraz Portfel Kowalskiego. I specjalnie nie wrzucam Wam na razie takiej agendy konkretnej, żebyście tak naprawdę byli od początku tego wydarzenia. Wydarzenie zaczyna się o szesnastej, kończy się o dwudziestej pierwszej trzydzieści, potem idziemy na afterparty, więc proszę Was, żebyście byli od początku tego wydarzenia. Na całym evencie będziemy mieli kilka solowych prelekcji, chociażby Mike Satoshi, chociażby KryptoBloger, chociażby Janusz Zieliński tutaj będą mieli solowe swoje wystąpienia, ale podczas tej edycji postawiłem bardzo mocno na debaty i będą aż trzy debaty.
Będziemy mieli pierwszą debatę Bitcoin versus złoto. Tutaj po stronie złota stanie Jola Mensfel oraz Patryk Dudziński, a po stronie Bitcoina znany z mojego kanału z finansowej teorii grawitacji Cezary Ziarkowski wraz z Mike'iem Satoshim. To jest pierwsza debata. Druga debata będzie to debata o strategiach inwestowania, czyli trading, hodl i trochę o psychologii. W niej wezmą udział Maciej Jankowski, Adam Targos oraz Maciej Tomczyk. I czwarta, ostatnia debata, to Wam podpowiem, że ona będzie na końcu tego wydarzenia. Debata airdropowa, Jarosław Bandos, Mikołaj Tomczak, ponownie Maciej Tomczyk oraz portfel Kowalskiego. No tutaj panowie mam nadzieję, że wymienią się wieloma ciekawymi argumentami. Ja będę wszystkie te debaty prowadził, uczestniczył w nich. Natomiast co do tej ostatniej chyba debaty, to wystarczy, wydaje mi się, że dam panom mikrofon i oni sobie poradzą. I porozmawiają sobie tu w tematach airdropowych, czy jeszcze jest sens klikać te wszystkie airdropy, czy ten temat tak naprawdę już się zakończył. Więc będzie naprawdę ciekawie. Co jeszcze? Adam Targos, jest to twórca aplikacji Trading Battles, przygotował na naszą edycję bitwę tradingową Krypto Silesia. Będzie tu do wygrania, na razie jest tutaj wpisane pięćset dolarów reward pool dla kilku najlepszych traderów, którzy będą brali udział w tym spotkaniu. Natomiast już mogę Wam powiedzieć, że ta pula dzięki naszym partnerom się zwiększyła. Chociażby Chain for Energy dorzuciło tutaj parę dolarów dla siebie i jeszcze w tokenach C cztery E rozlosujemy tutaj nagrodę dla jednego z najlepszych traderów, którzy będą brali udział w tej, tej bitwie podczas Krypto Silesii. Kaspa w ogóle też będzie z nami tutaj na tym całym wydarzeniu, jak już jestem przy partnerach. Kaspa będzie miała swoje stanowisko, prawdopodobnie jakieś też gadżety przy, przywiozą Wam, więc jeżeli kogoś interesuje, żeby porozmawiać z przedstawicielami Kaspy właśnie tutaj na rynek polski, to będą na Krypto Silesii. To jest, myślę, że mega, mega naprawdę, że przedstawiciele takiego projektu, który mam nadzieję, że i Wam dał za-, zarobić bardzo dużo w tej hossie, będą na Krypto Silesii. Pozostałymi partnerami tego wydarzenia są Ariten i tutaj Janusz Zieliński będzie miał swoją prelekcję, Cashify, Kuba oczywiście też, Bartoszek powie w paru słowach o jego produkcie. Dalej mamy firmę Bitomaty, tutaj szykuje się całkiem duża niespodzianka, jeżeli chodzi o to, co oni na swoim stanowisku zaprezentują, więc mam nadzieję, że będziecie, bo będzie to niezła ciekawostka, plus dzięki Bitomatom będziecie mogli wygrać bony do ich Bitomatów, gdzie odbierzecie po prostu sobie gotówę. Bitget jest też sponsorem tego wydarzenia i tutaj Maciej Jankowski właśnie w debacie tradingowej będzie brał udział. Kaspa C cztery E to już oczywiście Wam mówiłem. Dla tych, którzy nie posiadają jeszcze biletu na Krypto Silesię, to naprawdę radzę się spieszyć, bo zostało już ledwo kilkadziesiąt ostatnich biletów. Bilety są dostępne pod tym linkiem na ekranie, oczywiście macie go wrzuconego też w opis. pięćdziesiąt złotych, tyle kosztuje bilet na to wydarzenie. No myślę, że naprawdę prelekcji i wiedzy, które możecie dostać, plus to, jak będziecie mieli dużą szansę, <laughs> żeby tak naprawdę ten bilet był dla Was darmowy, No jest mega duża szansa. I Bitomaty, i inni tutaj partnerzy, uwierzcie mi, że dadzą Wam szansę, żeby ten bilet był darmowy, a tak naprawdę żebyście jeszcze zarobieni wyszli z tej konferencji. Tyle, jeżeli chodzi o te takie ogólne informacje. siódmego czerwca zaczynamy o godzinie szesnastej. Bądźcie nawet przed szesnastą, żebyście zdążyli odebrać, żebyśmy zdążyli zeskanować Wasze bilety, żebyście dostali takie opaski na ręce, abyśmy wiedzieli po prostu, że jesteście uczestnikami tej konferencji. Więc najlepiej być już tak piętnasta trzydzieści, żebyśmy o czasie zaczęli, no i też o czasie skończyli. Muzeum Śląskie, zjeżdżacie sobie tutaj z D T S-ki, z głównej drogi. Będziecie widzieli oczywiście szyb, będziecie widzieli też budynki przeszklone Muzeum Śląskiego. Wjeżdżacie sobie tutaj, tu jest parking podziemny, wy na niego nie wjeżdżacie, wjeżdżacie sobie drugą uliczką, pyk w lewo i tutaj po prawej jest cały parking darmowy dla Was. Szlaban będzie podniesiony, więc tam możecie za darmo zaparkować swój samochód. Ponad sto miejsc jest, więc mam nadzieję, że każdy tutaj znajdzie kawałek dla siebie. I z parkingu przechodzicie tutaj do tego budynku. To jest taki największy szklany budynek, tam tu jest spichlerz, a tutaj jest największy taki szklany budynek i tam na minus cztery sobie albo schodzicie schodami ruchomymi, albo zjeżdżacie windą. Zresztą będzie opisana droga do tego wydarzenia, więc tutaj na pewno, na pewno traficie. I po całym wydarzeniu od godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści będzie after party. Nie na Mariackiej, tak jak to ostatnimi razy bywało, ale zaraz tutaj obok Mariackiej na ulicy Dworcowej trzy w lokalu Absurdalna spotkamy się, tam będzie można się napić czegoś zimnego, będzie można zjeść, więc o to się nie martwcie. Także jeżeli jeszcze szukacie gdzieś noclegu na, na to wydarzenie, to pewnie najlepiej albo tutaj gdzieś w centrum, albo zobaczcie, bo to jest naprawdę niedaleko z Muzeum Śląskiego. Tutaj macie hotel Novotel oraz Ibis, więc w połowie drogi w sumie możecie sobie tutaj na przykład zabukować jakiś pokój w hotelu i będziecie mieli blisko zarówno na wydarzenie, jak i na afterparty po całej imprezie. Na afterku też są pewne nagrody przewidziane, pewne konkursy, coś tam się będzie dodatkowego działo, więc tak naprawdę mówię Wam, no ten bilet to dla większości i tak będzie za friko. Tyle z mojej strony tak naprawdę. Dziękuję Wam serdecznie za wysłanie tego materiału. Mam nadzieję, że z większością Was spotkam się na tym wydarzeniu. Jest to największe spotkanie Krypto Silesia, jakie organizuję, więc mam nadzieję, że wszystko się tutaj fajnie uda. Dzięki bardzo, łapka w górę i słyszymy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!